Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Mazak, ale to już wiecie, witam was w dzisiejszym odcinku. W odcinku, których jest troszkę mniej, ale też chciałbym się dzisiaj delikatnie jakby z tego wszystkiego obronić i dlaczego jest ich mniej, to właśnie chciałbym powiedzieć wam teraz. Ja wam ostatnio mówiłem, gdzieś tam poniekąd chciałem się zająć troszkę jakąś tam, jakimiś koparkami, wynajmem takich wywrotek czy coś, no i to właśnie widzicie tutaj za płotem, jest ich tam kilka. Tutaj na placu stoi e, mini koparka, która właśnie pomimo tego dzisiejszego wyjazdu teraz dopiero przyjechała. Właśnie tu. Tam gdzieś mamy kolejną. I po prostu troszkę tej roboty ostatnio było, a naprawdę chciałbym, chciałem się temu poświęcić w stu procentach, żeby nie robić tego na pół gwizdka, ponieważ zaczęcie czegoś nowego to naprawdę jest troszkę wyrzeczeń yy, i mega dużo poświęconego czasu. Ale o tym to już w sumie dalej, jeśli chcecie być, jeśli jesteście zainteresowani jakimś wynajmem czy kopaniem, oczywiście bez operatora, bez kierowcy, to link znajdziecie sobie poniżej. Tam wchodzicie, jak będziecie pisać, że jesteście ode mnie z filmu, to na pewno wam zrobię jakiś fajny rabat, także bez problemu sobie po prostu możecie wchodzić w te linki, które są poniżej firmy Wynajmij i Pracuj i po prostu możemy działać. Ale o czym będzie dzisiejszy film? Dzisiejszy film będzie o tym, że właśnie bierzemy Zetę, jedziemy do Wrocławia z moją dziewczyną na cały weekend, więc będziecie z nami cały weekend, e, ale jest jeszcze coś, czego ona nie wie, że tak naprawdę będziemy dzisiaj robić, a ja jestem mega ciekaw w ogóle, jak to będzie wyglądać, ponieważ będziemy dzisiaj zmieniać cały wygląd mojego samochodu w pewnej firmie i jak to będzie wyglądać, w sumie nie mam zielonego pojęcia, ale myślę, że naprawdę będzie spoko. To jest w ogóle mój ostatni też zakup, nie wiem, czy o tym będzie jakiś odcinek, tego jeszcze nie mam zielonego pojęcia, ale myślę, że coś będzie można było zrobić, także moi drodzy, żeby tego nie przedłużać, ja muszę się jeszcze trochę z roboczych ciuchów przebrać, muszę się trochę ogolić i uciekamy do Wrocławia, ponieważ mamy dwie godziny drogi, bo chyba jakiś korek jest albo wypadek, nie wiem, ale jedziecie razem z nami. Cieszysz się, kochanie, że dzisiaj gdzieś jedziemy?
No, wreszcie na jakiś weekend.
Wreszcie na jakiś weekend? Misiołek, a ty jedziesz co? Do dziadków jedziesz, tak? Do dziadków jedziesz. No dobrze. No, także jakieś dwanaście lat młodziej. Teraz to, co jest ogólnie mega śmieszne, żeby do tego auta coś pomieścić, to jest po prostu hit. Po niejednym evencie jest to auto już. Dobra, ogólnie plan jest taki na dzisiaj, że jedziemy do hotelu Monopol. Jest piątek, tam zostajemy do poniedziałku. A na dzisiaj jest plan taki, że po prostu jedziemy, ja zawiozę Klaudię. Jestem ciekaw w ogóle, jak zareaguje na to, że jeszcze jest mały odskok od dzisiejszego wieczoru, ponieważ e, trzeba jechać do Stickedów, okleić furę. E, ale myślę, że naprawdę będzie to zajebiście wyglądało. Teraz w tym momencie, jeśli jesteście, to pamiętajcie o tym, że jeśli jesteście tutaj nowi, to zostawcie jakąś tam łapę, suba, jeśli ten guzik jest czerwony, to zróbcie tak po prostu, żeby był szary. A jeśli już tu jesteście dłużej i jesteście też ciekaw, jaką furę, jak, jak ta fura będzie wyglądała, w jaki kolor będzie oklejona i jak będzie oklejona, to piszcie teraz w tym momencie w komentarzu, a ja w sumie, żebym tego już nie przedłużał, po prostu więcej lecę na Wrocław. Jak mi uwalisz fotel tym lodem, To ci coś muszę powiedzieć.
Ale ty też przed chwilą jadłeś.
Ja miałem tylko kanapkę.
No, ja mam lodzika.
Jedziemy, misiu, dzisiaj jeszcze okleić auto.
O.
No, do Wrocławia. A to nie będzie długo.
Jasne.
Za ten czas to ty będziesz sobie siedziała w basenie, to...
Jak rok temu byliśmy nad morzem, to też mieliśmy jechać na wakacje i przywiozłeś pięć aut, bo cały czas jeździłeś kupować auta. I taki znowu jazdy.
No, a dzisiaj nic innego nie będziemy robić, tylko po prostu pojedziemy tam. Ja cię zostawię w hotelu, pojadę okleić auto i przyjadę ci je pokazać.
I, i wrócę, i wrócę w poniedziałek, żeby cię zabrać do domu.
Nie, nie, i przyjadę ci je pokazać. Może być, czy nie może być?
Może.
Nigdy ogólnie tylko nie lubię jechać, oklejać niczego, bo nigdy nie jestem taki w stu procentach zdecydowany na to, co chcę. Rafał mi proponuje gdzieś tam e, kolory typu fiolet e, i inne takie. Ja znowu bym chciał coś złotego, chciałbym coś może białego. No i tak kurde, tak naprawdę nie wiem jeszcze, co zrobimy. Także w sumie nawet ciężko mi wam powiedzieć coś, choćbym chciał, bo bym was musiał pewnie okłamać. Więc kurde, mam nadzieję, że sam będę mega zadowolony, ale chciałbym taki mega fajny racingowy gdzieś może trochę styl zachować, żeby na pewno było wiadomo, że jadę ja, a nie tam jakiś inny podrabianiec, hop. Witamy tu u chłopaków. Jeszcze raz, tak, tak.
Siema, siema.
<laughs> Siema.
Zjeżdżaj, zapraszam.
No, to wjeżdżamy do środka i trzeba wykminić, bo w sumie mieliśmy być o trzynastej trzydzieści, a jest szesnasta czterdzieści, taka mała obsuwa. Na pewno tą deskę musi wziąć. No i ogólnie zaczynamy tam coś kleić już, znaczy kleić, na razie ściągać i czyścić. Tutaj chłopaki już zaczynają działać. Oczywiście ja się trochę spóźniłem. No i jesteśmy ogólnie w tym samym miejscu, co był Buba. Tu jest taki właśnie i palemka, i klimacik. To jest właśnie to samo miejsce, gdzie tutaj się robiły zegar od Buby. W tym samym miejscu, a teraz tu jest Zetunia. Także jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. A ty jak myślisz, co z tego wyjdzie?
Zobaczymy.
<laughs> No, ja jestem mega fajnie najarany, bo się okazało, że będzie jakiś trochę holo i w ogóle, więc kurde no, może faktycznie być dosyć ciekawie.
<laughs>
Co?
Nic. Taka jest rola z facetem.
No jest, jest niedaleko, to jest tutaj jest.
Miał ze mną na weekend, mieliśmy tylko na chwilę przyjechać, a teraz mu powiedziałam, że mam sobie wziąć sobie.
No Klaudia w ogóle nie wiedziała, że jedziemy oklejać auto.
O!
<laughs>
<laughs> Niespodzianka!
A pieszę się, albo pieszę się przejdę, trzy kilometry tylko, nie?
Ile?
Trzy kilometry, no.
Dobra, także problemy problemami, a my zaczynamy działać, bo troszkę nasza koncepcja zmieniła i co?
Dobra.
Widzimy się już przy klejeniu.
I co? Jak tam? Po już dwóch godzinach walki?
Chyba wszystko chyba pomierzyłem. Mam nadzieję, że dobrze. Zawsze mam stresa rozcinając folię na bryty.
Bo już nie ma tutaj...
Bo i nie ma odwrotu, tak? Już się nie cofniesz.
No, ale taki kolor ogólnie jest. Teraz go w sumie nie ma szans zobaczyć. Kurwa, wielkie to jest. <laughs>
Jest git.
Dobra, tutaj musi do...
Buba dzwoni na bank.
do krawędzi dojść.
No. Buba dzwoni.
O, metalowy płotnik.
Ale wyglądasz mi się na zadowoloną.
Chcę już jechać do hotelu.
To się podobno ma udać, nie?
Podobno.
Myślisz, że się uda? Malina?
Pewnie się uda.
<laughs>
Sięgnę?
Co, chłopaki? Jest jakoś?
Jakoś będzie.
Klei się do kitu, czy się nie klei do tego kitu, co?
Nie no, będzie zjebane i wiadomo jak jest.
Weź. Dobra, hopy i synki. Bez sensu jest tego nagrywanie, bo jest dużo takiego kurde yy, małych rzeczy, więc po prostu tak, auto wygląda finalnie teraz na chwilę tak, to jest na razie nic. I na tym na razie kończymy. Chwila przerwy i pokażemy w sumie efekt już prawie końcowy. Przynajmniej boków. A na razie to tyle. Dobra, my jesteśmy pod hotelem Monopol. Tu dzisiaj śpimy we Wrocku. I chłopaki w sumie wyszło dużo więcej roboty niż wy, no jak wiadomo, jak zawsze. Troszkę więcej wymyśliliśmy, także ja lecę do hotelu, chłopaki tam kleją, bo ja kleić nie umiem, więc nie, nawet nie mam im, im jak pomóc. <laughs> Ogólnie mega wielka sprawa, hotel. Jeszcze się dowiedziałem, że spał tu Adolf Hitler. No dobra, no. Może być, może będę miał ten sam pokój. Także my lecimy do hotelu na basen i widzimy się po prostu u chłopaków za chwilę na warsztacie. Myślę około godziny dwunastej, jakieś piwerko odpalimy, bo jest piątek. I co? Gitara.
Jesteśmy na weekendzie, jest godzina z dwudziesta pierwsza prawie.
Do dziesiątej, no.
Musiałam być sama w pokoju, sama na spa. Tyle przystojniaków było. I, a ja czekałam na ciebie.
A teraz? A teraz przyszedł największy.
Jeszcze cię przypadkiem w windzie, a gdybym była z facetem w windzie.
To już był w ogóle był mega wielki pokój w ogóle. Kurwa, jaki wysoki. Dobra, idziemy się rozpakować. Idziemy jeszcze na basen. A potem jedziemy po auto jeszcze w nocy.
Nie. Nie, idziemy na kolację, nie na basen.
No dobra. To do potem.
Na basen nie ma nic fajnego.
No i witam Was, moi drodzy, w dniu kolejnym. Mamy dzień, kiedy jedziemy odebrać mojego Nissana. Nie wiem, jak on w ogóle wygląda, głównie dlatego, że myśmy tu przyjechali spontanicznie na weekend. Nie chciałem chłopaków obarczać tym, że jest weekend i chciałbym mieć auto gotowe z dnia na dzień.
Rafał zaproponował gdzieś tam delikatnie, kurde Mazak, może byśmy dali radę, żeby to auto było do odbioru w niedzielę, ale też jakby stwierdziłem, że kurde, no mi się tu nie pali. Ja jestem na weekendzie, żeby tutaj wypocząć, dlatego też tak tutaj nagrywałem jakieś tam rzeczy, powiedzmy, że prywatnych, no bo po prostu też gdzieś tam byliśmy na basenie, saunach, parę atrakcji wrocławskich, ale ogólnie chodziło o to po prostu, żeby się skumać, troszkę odpocząć, trochę pożyć, ale jednak jest ten najważniejszy moment tego, że dzisiaj odbieramy właśnie mojego Nissana. Pierwszy raz oklejam w ogóle samochód tak, yy, tak bardzo konkretnie jak teraz, czyli ktoś zrobił konkretny projekt, ktoś naprawdę fajnie to wymyślił, no i dzisiaj właśnie będziemy to robić. Trochę szkoda, że tego auta nie było na weekend, głównie dlatego, że tu w hotelu, gdzie jesteśmy, w hotelu Monopol Mega, na pewno fajnie by to auto wyglądało pod wejściem, w foliach chromowanych i w ogóle, ale jakby no też nie ma co narzekać, chodziło też właśnie o to, żeby tutaj sobie po prostu trochę pochodzić i odpocząć. No i co, mamy dzisiaj poniedziałek, my się powoli z hotelu zbieramy, ponieważ Rafał dzwonił, że fura powoli jest już na ukończeniu. Głównie dlatego, że nie chciałem, tak mówiłem wcześniej, żeby chłopaki sobie pracowali gdzieś tam i w sobotę, i w niedzielę. Ja mówię, kurde, zróbcie w piątek ile zrobicie, w sobotę coś tam poróbcie, a ja mogę spokojnie odebrać wóz w poniedziałek, bo też nie chcę wam po prostu psuć całego weekendu tym, że ja przyjechałem i chcę mieć auto gotowe. Także moi drodzy, za chwilę się tam będziemy wybierać. Jeszcze chciałbym tylko powiedzieć, dlaczego Get Ticket. Głównie dlatego, że kilka osób jakby chciało gdzieś tam w przeciągu pół roku zrobić mi jakąś oklejkę, ponieważ byłem na to mega otwarty. I każdy projekt, który gdzieś tam do mnie dochodził, mówię, kurde, to nie jest jakby to. Nagle wysłał projekt Rafał z Get Ticket, tak na to patrzę, mówię, kurde, pierwszy projekt, który tak naprawdę siadł mi od samego początku. Było do, dosyć chaotycznie, było fajnie, dosyć kolorowo, były, były bardzo ciekawe jakieś tam czcionki czy coś. I od razu napisałem do Rafała, mówię, kurde stary, to mi się podoba w miarę, niedużo poprawek i możemy to myślę po prostu zacząć robić. Troszkę potem był długi czas do realizacji, ponieważ właśnie, albo ja nie miałem czasu, albo Rafał nie miał czasu, także ogólnie troszkę to się wszystko przekładało, no ale w końcu nadszedł ten dzień, że fura jest gotowa, jestem ciekaw, jak wam się będzie podobało, jestem ciekaw, jak mi się to w ogóle też będzie podobało. I na pewno będę chciał dzisiaj jeszcze ograć jakieś może rundki gdzieś tu po Wrocławiu się jeszcze przejdziemy, bo w sumie nam się nie śpieszy. Także moi drodzy, żeby tego nie przedłużać, ja jeszcze pakuję resztę rzeczy, Klaudia gdzieś za chwilę wraca stąd. Pakujemy ostatki, bierzemy furę jakąś stąd i jedziemy po prostu do chłopaków na garaż, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Także moi drodzy, myślę, że za jakieś trzy, dwa, jeden widzimy się właśnie w garażu. Co? Myślisz, jak będzie wyglądało?
Odjazdowo.
Co?
Odjazdowo.
Myślisz?
No.
Ticketowa fura stoi. No, nie wiem.
Jeszcze, jeszcze nikt nie wie, że tam będzie napisane Klaudia Czapka.
Tak, na pewno.
Różowe.
Zobaczymy. Siema. O kurde, ale mega to zajebiście wygląda. Siema.
Siemano.
Siema, yo. Kurde. Zajebiście to wygląda.
Zajebiście,
Oho! Sztos.
Cinanki.
Panie Rafale, jak tam?
No zajebiście, zajebiście jest, mi się podoba, ale najważniejsze, że no, takie skrawki nam zostały i z tego musimy coś teraz wymyślić e, na parę napisów.
Jak się podoba? Jest dużo, jest dużo. <laughs> No.
Także...
Ale ogólnie jest y, mega w ogóle, kurde, kozacko, naprawdę, super to wygląda. Fura jest dosyć dzika. No właśnie, bo to jest to, że tu tego nie widać teraz, ale cała folia to jest y, jedno wielkie mieniące się coś. Tu się wszystko mieni kompletnie, nawet się mieni ten grafit. Także jest mega fajnie w ogóle, naprawdę. Jest dwadzieścia osiem na dachu. Mamy napis Flames. No. Ale ogólnie jest mega bomba. Robimy jeszcze na lusterka dwa napisy. Yy, firmy, dwie. No i tutaj firmy, które głównie gdzieś w tym aucie się pojawiały. To jest po prostu sztos. Zobaczcie.
Bardzo.
Bardziej niż czarny?
O, wiele bardziej.
Tak?
No.
To git. Ale lala.
Ale lala, kolego.
Co, zadowolony pan z pracy?
No kurwa, to ty masz być zadowolony.
Co?
Ja zawsze jestem zadowolony ze swojego.
Mega fajnie to wygląda. Ja wiedziałem, że na słońcu. Kurde, mega sztos. sto razy lepiej niż tym. sto razy lepiej to wygląda niż w garażu. Co?
Piękne autko masz.
Jakie?
Piękne.
Cieszę się niezmiernie. Dobra, także wyjeżdżamy z Get Ticket i pierwsze wrażenie moje jest zajebiste, bo w garażu oklejka była bardzo jakby monotonna, nie było widać tej głębi. Jak teraz to wyjechało, mega widać te metaliczne kolory. Nie wiem, w którą stronę jechać, no tu domyślam się, że w lewo. No i ogólnie mega, kurde, zajebiście to wygląda, naprawdę. Jest tak, jak patrzcie od przodu, jest tak idąca wzdłuż ta oklejka, e, tak fajnie sportowa, że to jest hit. Nie jest tu nasrane wszystkiego, jest naprawdę dosyć e, zrobione mniej niż więcej, ale jest to zrobione ze smakiem. A teraz jedziemy do Arkadii, gdzie porobimy sobie foty, które będziecie widzieć właśnie na Instagramie, który wyświetla się w tym miejscu. Tam jest zdjęcie dodane razem z e, dodanym filmem, także moi drodzy, my jedziemy, wy jedziecie razem z nami i zaraz będziemy widzieć, jak to wygląda, a wydaje mi się, że będzie wyglądać jeszcze lepiej. Dobra, jesteśmy na górze Wrocławii, fura jest razem ze mną i jest, muszę przyznać, mega w ogóle, kurde, sztos. Naprawdę, mega dobrze to wygląda. Ja myślę, że jest, teraz jest mega fajnie.
Ja jestem, ja jestem mega zadowolony.
Mega w ogóle tak,
Robi niesamowitą robotę.
mega tak to rajdowo w sumie wygląda dosyć. Tak, znaczy rajdowo, tak jak z gry.
For speedowo, typowo, no.
Jak z gry, Need for Speedowo, dokładnie.
Dokładnie.
Tak miało być, taki był zamysł tego. Tak to miało wyglądać.
Eee, to może tylko powiedz, jakiej na przykład folii użyliśmy, jakie to są kolory, bo to też jest ważne, że kolory są...
Eee, no to jak, jako główny fiolet, no to mamy trzy M. Eee, nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywa.
Ale chodzi ogólnie o to, że on...
Eee, nie, wiem, już wiem. Plum Explosion. Eee, tak on się nazywa dokładnie. Eee, a reszta no to jest hologram plus e, grafit jest z Oracala.
Ale warto dodać, że każdy kolor to nie jest zwykły odcień, tylko to jest yy, metalik, nie? Metalik, perła, takie różne rzeczy, nie?
Tak, tak, dokładnie. To, to nie, nie są zwykłe akryle. O, może w ten sposób.
Dokładnie. Tu mamy na dachu numerek startowy <laughs> dwadzieścia osiem. No, także tak ogólnie furka wygląda. E, tu są jeszcze wlepy od spodu na progach, także jest ogólnie... Ja jestem mega zadowolony.
No to ja tak samo.
No, także jeśli chodzi o mnie i o projekt i o twoje działanie do tego wszystkiego, jest na mega plus. E, więc ogólnie tak wam dzisiaj właśnie mówiłem, że dlatego oklejałem tą Rafała, bo projekt był najciekawszy. Folie były użyte najciekawsze. E, projekt mi się w sumie od razu podobał, mówię, kurde, to jest chyba właśnie tu, gdzie przyjadę okleić. No już się dogadali i jest. Także też ogólnie mega dzięki chłopakom, bo jakby nie patrząc, jest weekend, każdy mógł go spędzić prywatnie, a jednak chłopaki spięli dupę i okleili mi całe auto, co też w sumie koniec końców nie było chwilą, bo robienie e, na przykład fiolet i odbicie e, holo, no to było fajne, nie?
No, chwilę, chwilę nam to zajęło, żeby posklejać to fajnie.
Przemiłe było. <laughs> No.
Tak, <laughs> weekend wyjęty z życia, ale udało się.
Dokładnie, ale udało się. Tu mamy Instagramy, jeszcze mamy taką blendę tutaj e, grafitową e, z firmą jedną. Tu mamy e, Instagramy, YouTube, numerek, tu jest napis jeszcze pod spoilerem, to jest w ogóle mega pomysł, śmieszna sprawa, e, dosyć. No, więc jakby na tym kończymy. My jedziemy dalej furką, pewnie jeszcze coś ponagrywamy, także tu z chłopakami się na razie żegnamy. Mega ogólnie wielkie dzięki, fajnie to wygląda. Żegnamy się z Wrocławiem i wracamy gdzieś do domu. Dobra, przyjechaliśmy do rodzinnej chałupy. Jestem ciekaw, co mamusia powie. Jak ci się mamusia podoba? Chodź zobaczyć, chodź. Możesz.
Pędzę, pędzę, pędzę. Ty będziesz tym jeździł?
Podoba ci się? No a kto? Chyba nie ty.
Ja.
Fajne czy nie? Czy ci się nie podoba?
Zajebiste!
Nie, a tak serio?
Nie, bardzo ładne. Przepięknie to wygląda.
To, to, pak, bo to, to jest w ogóle zajebiste, patrz. <laughs> Patrz.
Proszę bardzo.
Czyli co, lepiej niż było, czy nie? Czy, czar, czy, czarna, czy czarna ci się lepiej bardziej?
Gratuluję pomysłu. Gratuluję pomysłu.
Czy czarna ci się bardziej podobała?
Nie no, jest przecież czarna w dalszym ciągu, tylko po prostu ktoś kiepnął na nią te
Dobra. Nie, nie dowiemy się tu zbytnio prawdy, a tata pewnie powie, o, szkoda, szkoda pieniędzy i tyle. No i witam, moi drodzy, właśnie przyjechaliśmy w sumie z Wrocławia wczoraj, mamy dzisiaj dzień kolejny i tak naprawdę dopiero dzisiaj rano wstałem. Zobaczyłem ten samochód jeszcze raz, ja mówię, kurde, faktycznie ta oklejka jest mega, mega zajebista. Żeby nie być gołosłownym, ja zawsze mówię, że auto lepiej wygląda jak jedzie niż jak stoi, więc po prostu dzisiaj go weźmiemy i chciałbym wam pokazać tą oklejkę w rolling shotach, plus to jak Zeta się prezentuje i jeździ i strzela i się w sumie pali. Oby tak się dzisiaj nie stało, ale ogólnie wiecie, o co chodzi, tak powinno dzisiaj się wydarzyć, także moi drodzy, żeby tego naprawdę nie przedłużać, bo odcinek wydaje mi się, że wam troszkę zobrazował całą tą pracę, efekt e, i jak do tego doszło, nie wiem. <laughs> Także co, bierzemy po prostu Nissana, jedziemy na parę rolling shotów i jak ogramy tą furę, to spotkamy się gdzieś tu po prostu jeszcze raz, pogadamy sobie chwilę, chwilę coś ten jeszcze na temat tego samochodu i będziemy powoli kończyć, ale musicie zostać, a jeśli też nie kliknęliście jeszcze tutaj gdzieś jakiegoś lajka czy suba, to właśnie też jest zajebisty moment, żeby to kliknąć, bo za chwilę chciałbym, żebyście się faktycznie troszkę zajęli bardzo mocno oglądaniem tego, co zobaczycie i co dla was przygotowaliśmy, także co, jedziemy.
Memphis, man.
Dobrze, moi drodzy, no i właśnie doszliśmy do momentu, gdzie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zrobiliśmy troszkę rolling shotów. Jeśli chcecie zrobić, żebym ja zrobił tylko film z Zetką, taki gdzieś tam dwie trzy minuty, to po prostu musicie gdzieś napisać w komentarzu, żebyśmy to zrobili. Myślę, że może to być wyjść, e, może to wyjść bardzo, bardzo fajnie, ponieważ Zeta ogólnie jest mega ciekawym samochodem i umie mega fajne rzeczy. Także moi drodzy, żeby tego nie przedłużać, mam nadzieję, że wam się tak naprawdę podobało. Jeśli wam się podobało, to nie zapomnijcie o tym lajku, gdzieś tam i tej subskry- subskrypcji, komentarzu. Także moi drodzy, kończymy to i tyle.